Witajcie, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva. I dzisiejsza recenzja, jak większość, które zawsze zapowiadam, jest wyjątkowa, ponieważ rozpoczynamy naszą kolejną przygodę z miniserią komiksową, która nie jest tylko i wyłącznie miniserią komiksową, a dokładnie rzecz ujmując Hidden Empire, czyli trzecia część powiedzmy naszej wielkiej trylogii od Charlesa Soula komiksowej, ponieważ zaczynaliśmy od Wojny Łowców Nagród, War of the Bounty Hunters, które wyszło i po polsku, i po angielsku. Następnie dostaliśmy wersji na razie tylko angielskiej, ale w przyszłym roku w Polsce czeka nas Crimson Reign, czyli to będą, nie wiem, rządy szkarłatu, jakoś tak można będzie przetłumaczyć. A dziś rozpoczynamy trzecią część tej trylogii Hidden Empire, który zakończy nam w jakiś sposób nasze przygody z Qi'rą i jej organizacją, która walczy przeciwko Sithom, którzy mają zbyt wiele władzy w galaktyce, mówiąc wprost i uproszczeniu. I zdaję sobie sprawę, że pewnego rodzaju preludium, czy też wprowadzenie do tego konkretnego komiksu są wszystkie serie komiksowe, które się składają, czyli seria Star Wars, seria Dr. Aphra, seria Darth Vader oraz Bounty Hunters. I wiem, że Bounty Hunters i Dartha Vadera w szczególności mam trochę zaległych, ale no będę staram się jak najbardziej to oczywiście nadrabiać, moi drodzy, ale więc jeżeli ewentualnie będą jakieś elementy drobne, które nie wyłapię ze względu na to, że pojawiają się one w tych wspomnianych przeze mnie wcześniej w seriach komiksowych dwóch, no to wybaczcie, ale postaram się tutaj jak najszybciej nadrobić. Natomiast dzisiejszy komiks bardzo, bardzo przypomina nam to, co dostaliśmy w Crimson Reignie, czyli mamy z dwuwątkową fabułę. Z jednej strony widzimy, że po okresie zakończenia, po całej tej wydarzenia, które widzimy w komiksach, mamy nagranie archiwistki, która jest jedną z towarzyszek Qi'ry, która jest specjalistką powiedzmy od Sithów, która opowiada swoją historię, coś w zasadzie holokronu, przed jakąś dwójką tajemniczych postaci. Nie wiemy, kto to jeszcze jest, no pewnie będzie to przedstawione w trakcie oczywiście tej serii komiksowej. No i na samym początku mamy pewnego rodzaju przypomnienie, co się właściwie działo w Crimson Reignie, że Qi'ra rozkazała swojej organizacji siać jak największy zamęt i zamieszanie, jeżeli chodzi o Imperium, żeby powiedzmy jak najbardziej ich uszkodzić. Mamy pewnego rodzaju rzuty ekranowe na to, co się działo w innych seriach komiksowych, jak i również mamy opowiedzianą historię, co tak właściwie chciała osiągnąć Qi'ra, ponieważ pod koniec Crimson Reignu widzieliśmy, jak archiwistka wraz z rycerzami Ren wykorzystują klucz ukradziony od Vadera, żeby zdobyć jakiś artefakt i jest wspomniane w tym komiksie, że Artefakt ten nazywa się Fermata Cage, o czym za chwilę będziemy nieco więcej mówić. I jednocześnie mamy naszą archiwistkę i Kofaron, Kofon Farus, które współpracują z rycerzami Ren, żeby uruchomić, czy też otworzyć, powiedzmy, ten artefakt na odosobnionej planecie z całą maszynerią i skupieniem się. I jednocześnie cała główna część komiksu skupia się na, powiedzmy, konfrontacji między Palpatinem i Qi'rą, znaczy nie konfrontacji bezpośredniej, tylko powiedzmy przez holokron. Na początku Palpatine dosyć mocno strofuje przywódców wszelkiego rodzaju organizacji przestępczych, czyli Huttów, Pajków, droidy, i inne różnego rodzaju głowy, powiedzmy, rodzin przestępczych, że ja wam absolutnie nie chciałem kazać między sobą walczyć, daliście się zrobić. No i rozpoczyna się cała eskapada, która prowadzi nas do bitwy, powiedzmy, między imperialnymi a Qi'rą, która leci na pokładzie swojego statku Vermilion. No i mamy tak naprawdę pokazaną rozmowę, gdzie Qi'ra próbuje kupić jak najwięcej czasu przeciwko imperatorowi. Mamy bitwę ze statkiem typu Interdyktor, który blokuje wyskok w nadprzestrzeń dla Qi'ry. No ale oczywiście wszystko skupia się dookoła tego Vermilion Cage, który po uruchomieniu w jakiś sposób budzi przerażenie nawet u Imperatora. Ponieważ w trakcie całego komiksu dowiadujemy się, że o ile Vader miał klucz do tego artefaktu i sam Palpatine wiedział, że jest taki artefakt, teraz dopiero Qi'ra jest w stanie wykorzystać klucz, żeby go otworzyć. Dlaczego otworzyć? Ponieważ sam artefakt, z tego co jest nam powiedziane, może zatrzymywać czas, może w pewien sposób zamrozić kogoś w danym momencie, w danej sytuacji i z tego, co Qi'ra mówi, w tym artefakcie jest ukryty Sith. Jest to prawdopodobnie jakiś potężny Sith, na tyle potężny, na tyle znaczący, że nawet sam Palpatine czuje pewnego rodzaju zagrożenie przed nim, przez co dzięki temu Qirze udaje się przeżyć, ale oczywiście sam Vermilion zostaje zniszczony w dosyć spektakularnej, powiedzmy, uderzeniu, a sama Qi'ra próbuje dalej kombinować ze swoim planem. Jednocześnie rycerze Ren, którzy zostali żywcem podłączeni do tego artefaktu, żeby użyć nieco swojej ciemnej strony mocy, mówią, że mają to całkowicie już gdzieś, uciekają i chcą się zająć sobą, a Qi'ra teoretycznie twierdzi, że cały czas ona ma plan i coś z tego wyjdzie, no ale jak sama archiwistka we swoich wspomnieniach mówi, nic z tego nie będzie. I generalnie rzecz ujmując, kilka przemyśleń. Pierwsze, wydaje mi się, że ta seria komiksowa, łącznie z Crimson Reignem, będzie o wiele lepiej działała, kiedy my dostaniemy to w wydaniu zbiorczym, kiedy będzie można tom po tomie z poszczególnych serii komiksowych, ale również z tych miniserii przeczytać to tak, jak wychodzi to po polsku i będzie to najzwyczajniej w świecie lepiej działało moim zdaniem, tak jak było przy Wojnie Łowców Nagród, kiedy ona wychodziła po polsku. To zdecydowanie po prostu przyjemniej funkcjonowało. Z drugiej jednak strony Nie, mam trochę słabość, ponieważ to, w jaki sposób Soule, nawet przez te rozrzucone pojedyncze zeszyty z dużymi przerwami i tak dalej, prowadzi postać Qi'ry. Oczywiście w stylu Charlesa Soula mamy tutaj szczególnie na początku mnóstwo, mnóstwo dialogów, ekspozycji, ale jest to całkiem przyjemne. Z drugiej jednak strony podoba mi się sposób prowadzenia tej Qi'ry. Podoba mi się z jednej strony ta jej enigmatyczność, ta jej potęga, która była pokazana w poprzednich zeszytach, czy też w poprzednich seriach. Z drugiej strony jej niezachwiana wiara w to, co robi do dnia dzisiejszego, czy powiedzmy do końca tego zeszytu. Mimo że coraz więcej wskazuje na to, że no, jej się to nie powiedzie. I nie mówię o tym, bo wszyscy doskonale wiemy, że jej się nie powiedzie, ale chodzi o to, jak to jest zaprezentowane w samym komiksie. O co będzie chodziło z tym artefaktem, jak to będzie właściwie wyglądało, jaki Sith tam jest uwięziony, skontrolowany, no to jest mimo wszystko intrygujące, mimo ogólnych problemów z całym tym eventem, jaki ja mam, jeżeli chodzi o całą tą trylogię Charlesa Soula. Same rysunki są jak najbardziej na niezłym poziomie, mamy drobnego rodzaju cameo w postaci Inferno Squad na przykład, dla tych, którzy lubią tego rodzaju klimaty, mamy niezłą bitwę kosmiczną, mamy ciekawie zaprezentowaną aktywację artefaktu. Krótko rzecz ujmując, jest przyjemnie. Jest przyjemnie jak najbardziej, ale zdecydowanie lepiej, wydaje mi się, będzie to działało w zbiorczym wydaniu, kiedy już dostaniemy jedną wielkie wydanie całego Hidden Empire i połączy nam się to z innymi seriami komiksowymi. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo przypominam, że jeżeli podoba wam się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!